Przekątna smartfonów z każdym rokiem staje się coraz większa. Boże, jak tęsknię za kompaktowymi smartfonami. Jeśli, tak jak ja, masz już dość czucia się właścicielem cegły, ten odcinek jest właśnie dla ciebie. Opowiem o najciekawszych i najlepszych kompaktowych smartfonach. Zostaw lajka i subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i zaczynamy. Zacznę od prawdziwego czarnego rycerza świata mobilnego. To jest Vivo X 200 FE. Ma ekran o przekątnej 6,3 cala i to urządzenie, na które naprawdę warto zapolować. Oficjalnie trudno je znaleźć, ale uwierzcie, naprawdę warto. Największym zaskoczeniem jest tutaj bateria o pojemności 6,5 tysiąca mAh. 6,5 tysiąca mAh to po prostu niewyobrażalna liczba jak na taki rozmiar. W praktyce oznacza to, że przez półtora dnia możesz nie myśleć o ładowarce. A jeśli jednak sobie przypomnisz, szybkie ładowanie o mocy 90 W to moc, z jaką energia wlewa się do telefonu. Napełni baterię w mniej niż godzinę. Zjesz śniadanie i telefon znów gotowy do działania. Ekran tutaj to AMOLED o rozdzielczości 1,5K. Kolory są tu po prostu bajeczne. W środku pracuje procesor Dimensity 9300+. To mózg telefonu, który odpowiada za szybkość działania. Poradzi sobie z każdą grą, choć pod obciążeniem lubi trochę rozgrzać dłonie właściciela. Ale to przecież kompaktowe modele. Aparat z logo Zeiss robi po prostu boskie portrety, a nawet brak osobnego teleobiektywu nie psuje ogólnego wrażenia. Nowe Pixel 10 i Pixel 10 Pro z przekątną 6,3 cali to uosobienie stylu. Tak, Google uległo modzie i zrobiło płaskie krawędzie jak w iPhone'ie, ale zachowało swój charakterystyczny element – półeczkę na palce pod aparatem. Leżą w dłoni jak ulał. Aparat w Pixelu to zawsze osobna historia. Najważniejsze tutaj nie są megapiksele, lecz to, jak oprogramowanie przetwarza obraz. Kolory wychodzą tak naturalnie, że wydaje się, jakbyś patrzył przez okno. W zwykłej dziesiątce w końcu pojawił się teleobiektyw, czyli zoom optyczny. Ale jeśli potrzebujesz prawdziwego fotograficznego flagowca, będziesz musiał sięgnąć po wersję Pro. Posiada również ekran z technologią LTPO, która umożliwia automatyczną zmianę częstotliwości odświeżania ekranu, aby zapewnić płynną jakość obrazu, i obsługuje Wi-Fi 7. Ale jest jedno ale – procesor Tensor G5. Jest to sprzęt firmy Google, który nie jest przeznaczony do trudnych bitew, ale teoretycznie może poradzić sobie z grą Call of Duty. Ale Google daje ci aktualizację na 7 lat. 7 lat! Twój telefon będzie ważny do 2032 roku. To tak, jakbyś kupił samochód, który będzie otrzymywał nowe funkcje bezprzewodowo, dopóki twoje dzieci nie skończą szkoły. Jeśli masz ograniczony budżet, ale nadal podoba ci się Google, rozważ zakup telefonu Pixel 9a. Te same rozmiary, 6,3 cale, ale ramki wokół ekranu są nieco grubsze. Wygląda skromniej, nie ma tej charakterystycznej półki przy aparacie, a w środku znajduje się stary procesor Tensor G4 z niewielką ilością pamięci RAM. Granie w wymagające gry na nim to wątpliwa przyjemność. Za swoje pieniądze dostajesz jednak najlepszy ekran OLED i oprogramowanie, które działa jak szwajcarski zegarek. 7 lat wsparcia i mnóstwo funkcji opartych na sztucznej inteligencji również są na miejscu.
Aparat, choć prostszy niż we flagowcach, i tak robi takie nocne zdjęcia, że konkurenci w tym segmencie cenowym mogą tylko patrzeć z zazdrością. Samsung Galaxy S 25 to kompakt, którego w ogóle nie czuć w kieszeni. Ekran ma 6,2 cala, to Dynamic AMOLED i jest niesamowicie jasny. Prawda jest taka, że tutaj Koreańczycy trochę zaoszczędzili. W podstawowej wersji mamy tylko 128 GB pamięci, które bardzo szybko zapełnią się waszymi zdjęciami i filmami, a bateria o pojemności 4000 mAh wydaje się trochę za mała. Jednak nie spieszcie się z rozczarowaniem. Dzięki procesorowi Snapdragon 8 Elite, to jeden z najmocniejszych mobilnych układów na rynku, telefon działa bardzo wydajnie. Wytrzyma jeden dzień intensywnej pracy, o ile nie będziecie bez przerwy grać w wymagające gry. Główna wada Samsunga to wolne ładowanie o mocy 25 W. Na początku 26 roku wygląda to jak powrót do przeszłości. Jest jeszcze wersja Edge, która jest super cienka, ale tam z czasem pracy na baterii jest już naprawdę kiepsko. Dlatego zwykły S25 to wybór pragmatyka, który potrzebuje mocnego malucha z masą sztucznej inteligencji w środku. Jeśli jednak szukacie czegoś bardziej wyrafinowanego, zwróćcie uwagę na Xiaomi 15. Ekran o przekątnej 6,36 cala to ta granica, za którą kończy się kompaktowość. Jest masywny, solidny i niesamowicie piękny w swojej zielonej wersji. Tutaj mamy ten sam Snapdragon 8 Elite, a to oznacza, że Genshin Impact na maksymalnych ustawieniach to dla niego tylko rozgrzewka. Bateria o pojemności 5240 mAh w połączeniu z 90-watowym ładowaniem sprawia, że jest on prawie nie do zdarcia. Położycie go na ładowarce bezprzewodowej i po 30 minutach telefon jest gotowy do pracy i obrony. Aparat Leica robi bardzo klimatyczne zdjęcia, a tryb Master Cinema pozwoli Ci nagrywać domowe wideo tak, jakbyś był Spielbergiem. Jedynym minusem jest HyperOS. Jeśli chcesz, żeby telefon był naprawdę malutki, potrzebujesz składaka. Mój faworyt to Motorola Razr 60 Ultra. Po złożeniu to po prostu puderniczka, ale na zewnętrznym ekranie można robić wszystko. Odpowiadać na wiadomości, uruchamiać sztuczną inteligencję, a nawet oglądać filmy. Po rozłożeniu wita Cię ogromny ekran o przekątnej 6,9 cala z technologią LTPO OLED. Zgięcie jest już prawie niewidoczne. W środku znajduje się topowy Snapdragon 8 Elite, więc gracze mogą spać spokojnie. Mocy wystarczy na wszystko. A bateria została poprawiona i teraz spokojnie trzyma cały dzień. Szybkie ładowanie zawsze przyjdzie z pomocą. Aparat jest niezły jak na taki format, chociaż szybko poruszające się obiekty czasem zamieniają się w duchy. Konkurent od Samsunga, Galaxy Z Flip 7, w tym roku stał się jeszcze bardziej wytrzymały i cieńszy. Zewnętrzny ekran teraz również zajmuje całą powierzchnię panelu, chociaż uruchomienie na nim dowolnej aplikacji to wciąż nie lada wyzwanie.
W środku znajduje się procesor Exynos 2500. To autorska konstrukcja Samsunga i jest całkiem wydajny. Jednak pod obciążeniem telefon zaczyna wyraźnie się nagrzewać. Bateria wystarcza na jeden dzień, ale ładuje się znacznie wolniej niż Motorola. Apple w końcu zrozumiało, że ludzie mają dość ciężkich Pro modeli i wypuściło nie po prostu cienki, ale ekstremalnie cienki smartfon iPhone 17 Air. Jego grubość wynosi około 5 mm. To prawie jak kilka kart kredytowych złożonych razem. W dłoni wydaje się niemal bez ciężaru. To nowy poziom kompaktowości, kiedy urządzenie w ogóle nie ciąży w kieszeni. Ekran ma tutaj 6,6 cala, co niby nie pasuje do pojęcia mini, ale dzięki minimalnej wadze i wąskiej obudowie korzystanie z niego jedną ręką to czysta przyjemność. W końcu Apple się postarało i zamontowało tutaj wyświetlacz o częstotliwości 120 Hz. Żegnaj szarpana animacjo, witaj płynne przewijanie. W środku pracuje nowy chip A19. To procesor nowej generacji, który radzi sobie z każdym zadaniem bez wysiłku. Ale za piękno trzeba było zapłacić. Jest tu tylko jeden główny aparat o rozdzielczości 48 megapikseli. Tak, robi świetne zdjęcia, ale zapomnijcie o zoomie optycznym i ultra szerokich kątach. To smartfon dla tych, którzy cenią estetykę i komfort ponad wszystko. Jeśli zapomniałem wspomnieć o waszym ulubionym małym smartfonie, koniecznie napiszcie mi o tym w komentarzach. Nie zapomnijcie też o lajku i subskrypcji. Jeśli film był dla was pomocny.